Zanim zagłębię się w tę całą paskudną historię, chciałabym was o coś poprosić. Jeśli słuchacie tego w tej chwili, czy to sprzątając, dojeżdżając do pracy, czy relaksując się, proszę, poświęćcie sekundę. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a w komentarzach dajcie znać, skąd dokładnie mnie słuchacie. Czy to z Gdańska, Bydgoszczy, a może z zagranicy? To dla mnie ogromne wsparcie, by móc dalej dzielić się takimi historiami. Dziękuję. A teraz zacznijmy od początku, bo uwierzcie mi, to jest historia o zemście, która smakuje słodko, ale i o tym, jak ostrożność może uratować życie, a przynajmniej stan konta. Mam na imię Anna i w tym roku skończyłam pięćdziesiąt lat. Te lata, szczególnie ostatnia dekada, były dla mnie serią lekcji życia, które przypominały bardziej bolesne egzaminy niż spokojną naukę. Dzisiaj jestem wolna, ale cena tej wolności była astronomiczna. Cena, którą mój były mąż, Piotr, próbował podnieść do absurdu, aż do samego końca. Rozwód to jest wojna, moi drodzy. Czasem cicha, papierowa, a czasem totalna, na wyniszczenie. Nasza była tą drugą. Piotr zawsze był typem, który musiał mieć kontrolę. Nad wszystkim. Nad finansami, nad naszymi planami, nawet nad tym, co jem na obiad. Przez dwadzieścia pięć lat mojego małżeństwa, ja, Anna, przestałam istnieć. Była tylko żona Piotra, która co miesiąc dostawała kieszonkowe na prowadzenie domu i nigdy nie miała dostępu do faktycznej puli pieniędzy. Pracowałam, oczywiście, byłam nauczycielką w szkole podstawowej, ale moje wynagrodzenie lądowało na wspólnym koncie, do którego dostęp miał głównie on. Powtarzał, że tak jest bezpieczniej i bardziej ekonomicznie. Ja, naiwna, wierzyłam, bo przecież kłótnie o pieniądze byłyby tak nieeleganckie. Punktem zwrotnym był moment, gdy nasze dzieci, dwójka już dorosłych ludzi, wyprowadziły się z domu. Zostałam sama z Piotrem i jego wiecznym poczuciem, że zasłużył na lepsze życie, w którym ja przestawałam mu pasować. Znalazł sobie nową muzę, oczywiście młodszą, oczywiście bardziej powolną w reakcjach, i w glorii ogłosił mi, że to koniec. Nie wziął pod uwagę jednej rzeczy, że po dwudziestu pięciu latach życia w jego cieniu, w końcu odzyskałam wzrok. Właściwa walka zaczęła się, gdy przyszło do podziału majątku. Dom, samochody, oszczędności, a raczej ich brak. Piotr, jak na mistrza manipulacji przystało, zoptymalizował wszystko, co mógł. Przepisał firmę na brata, zlikwidował większość funduszy, zostawił mi w zasadzie tyle, co na przysłowiowy wacik. Myślał, że złamie mnie psychicznie. Złamał, owszem, ale na krótko. Bo w chwili, gdy złożyłam pozew rozwodowy, w mojej głowie narodził się plan B.
Plan B miał kryptonim konto panieńskie. Kiedy brałam ślub z Piotrem, miałam dwadzieścia pięć lat. Oszczędności rzędu kilku tysięcy złotych trzymałam w banku, który dzisiaj już nie istnieje pod tą nazwą. Wtedy, tuż po ślubie, zmieniłam nazwisko, ale nie tknęłam tego konta. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Może intuicja, może zwykłe lenistwo. Po prostu je zostawiłam. W tamtych czasach formalności bankowe były bardziej skomplikowane. Zmiana nazwiska wymagała wizyty w placówce, a ja ciągle to odkładałam. I tak to konto, z moim nazwiskiem panieńskim, Kowalska, pozostało aktywne. A Piotr? Piotr o nim nie wiedział. Było to moje małe, skrzętnie ukryte złote jajo, które przez lata karmiłam. Konto Kowalska było moją tajną skarbonką. Wpłacałam tam wszystkie pieniądze, które zarobiłam na korepetycjach poza etatem, wszelkie dodatkowe premie i resztki, które oszczędzałam z kieszonkowego. To były małe kwoty, ale przez dwadzieścia lat urosły do sumy, która dawała mi poczucie bezpieczeństwa. A co najważniejsze, prawnie, dla Piotra i jego prawników, te pieniądze nie istniały. Widniały na nazwisku, które oficjalnie przestało być moim nazwiskiem. Sprawa rozwodowa ciągnęła się miesiącami. Oskarżenia, pomówienia, próby zdyskredytowania mnie jako matki i nauczycielki. Klasyka. A w tle Piotr i jego prawnik, pan mecenas Wąż, tak go nazwałam w myślach, szukali każdego skrawka majątku, który mogliby mi odebrać. Oczywiście, w ich mniemaniu, tylko po to, by sprawiedliwie podzielić. Pamiętam dzień, gdy mecenas Wąż, z tą swoją typową dla siebie mentorskim uśmiechem, oznajmił w sądzie, że mają dowody na to, iż ukrywam środki finansowe. Moje serce na moment zamarło. Pomyślałam, czyżby dotarli do konta Kowalska? Czyżby ten jeden błąd, to lenistwo w kwestii formalności, miało mnie teraz pogrążyć? Patrzyłam na Piotra, który uśmiechał się triumfalnie, jakby właśnie wygrał w totolotka. Wąż powiedział, że mają informację o koncie bankowym, na którym zgromadziłam znaczną kwotę. Nie podał nazwy banku, ale podał miasto i przybliżoną datę otwarcia. Wszystko się zgadzało. To było to. Konto, które otworzyłam jako dwudziestolatka, z nazwiskiem Kowalska. Miałam ochotę wstać i krzyczeć, że to moje pieniądze, zarobione ciężką pracą, oszczędzane na czarną godzinę. Ale mój prawnik, pan Jacek, który na szczęście był bardziej opanowany, delikatnie położył mi rękę na ramieniu. Pani Anno, szepnął, spokój. To my mamy tutaj as w rękawie.
Wąż złożył wniosek do sądu o zajęcie tego konta jako środka zabezpieczającego na czas trwania sprawy, argumentując, że są to pieniądze pochodzące z majątku wspólnego, które ukrywałam. Sędzia, choć sprawiał wrażenie zmęczonego naszą sprawą, pochylił się nad dokumentami. A ja czekałam, z twarzą kamienną, ale sercem tłukącym się jak dzwon. To jest właśnie ten moment, w którym człowiek zdaje sobie sprawę, że papier i pieczątka mają większą moc niż całe lata wspólnego życia. Piotr, widząc moją pozorną obojętność, wpadł w furię. Ona kłamie, pani sędzio. To są oszczędności, które powinny mi się należeć. Jego prawnik, widząc, że Piotr traci kontrolę, próbował go uspokoić. Ale już było za późno. Złożył wniosek. I to był jego największy błąd. Bo mecenas Wąż, w całej swojej prawniczej mądrości, zapomniał o jednym małym, ale fundamentalnym detalu. Szczególe, który w polskim prawie jest kluczowy. A ja ten szczegół znałam. Wniosek o zajęcie konta został złożony. Dla Piotra i mecenasa Węża była to formalność, wisienka na torcie ich zwycięstwa. Piotr, po rozprawie, spojrzał na mnie z pogardą, która niemal paliła. Zawsze byłaś chciwa, Anna. Ale tym razem ci się nie uda. Wszystko, co ukryłaś, wróci do mnie, a ty zostaniesz z niczym. Odeszłam bez słowa, ale w środku czułam mieszankę strachu i triumfu. Strach, bo sama myśl, że może sięgnąć po moje pieniądze, te, które były moją polisą na życie, była przerażająca. Triumf, bo wiedziałam, czego on nie wiedział. Mój prawnik, pan Jacek, był zadowolony. Zrobili klasyczny, ale kosztowny dla nich błąd, powiedział, gdy siedzieliśmy w kawiarni naprzeciwko sądu. Zajęcie konta musi być precyzyjne. Wniosek musi zawierać dane osoby, na którą jest zarejestrowane, zgodne z danymi w banku. A dane, które posiadali Piotr i Wąż, były oczywiście moimi danymi z dowodu osobistego, Anna Piotrowska, nazwisko, które przyjęłam po ślubie. Dane na koncie bankowym były inne, Anna Kowalska, moje nazwisko panieńskie. W Polsce nazwisko panieńskie ma specjalny status. Choć po ślubie używałam nazwiska męża, nazwisko panieńskie jest integralną częścią mojej tożsamości, szczególnie w kontekście dokumentów sprzed ślubu. To nie był błąd w rejestracji, to była po prostu moja tożsamość w chwili otwierania konta. Bank, na podstawie wniosku z danymi Anna Piotrowska, miał pełne prawo, a wręcz obowiązek, odmówić wykonania zajęcia. Dlaczego? Bo formalnie, z perspektywy systemu bankowego, konto Anna Kowalska i wniosek Anna Piotrowska dotyczyły różnych podmiotów, o ile wniosek sądowy nie zawierał precyzyjnego doprecyzowania, że chodzi o to samo konto, z uwagi na zmianę nazwiska.
A tego doprecyzowania nie było. Wąż i Piotr byli tak pewni siebie, że nie zadali sobie trudu, by sprawdzić szczegóły w banku. Założyli, że po tylu latach konto musi być już na nazwisko po mężu. To był ich błąd, ignorowanie szczegółów. Moja historia z tym kontem była dowodem na to, jak ważne jest, aby mieć jakąś autonomię finansową, jakąś sekretną, bezpieczną przystań, o której nikt, nawet najbliżsi, nie wie. Minął tydzień. Cisza. Potem drugi. Wszyscy czekaliśmy. Piotr i wąż spodziewali się, że bank zaraz prześle potwierdzenie zajęcia, a ja będę zmuszona ujawnić pieniądze. Ale zamiast tego do sądu przyszło pismo z banku. Pan Jacek odebrał je z uśmiechem i przekazał mi kopię. Treść była prosta i bezwzględna. W odpowiedzi na wniosek o zajęcie środków na koncie, uprzejmie informujemy, że w naszych rejestrach nie figuruje konto zarejestrowane na podane we wniosku dane osobowe, Anna Piotrowska, Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności. W tej chwili poczułam, jak całe napięcie ostatnich miesięcy opuszcza moje ciało. Bank, zgodnie z procedurą, po prostu nie odnalazł klienta. Nazwisko panieńskie uratowało moją finansową przyszłość. Moje oszczędności były bezpieczne. Ale to nie był koniec. Piotr, dowiedziawszy się o tym, wpadł w prawdziwą wściekłość. Wiedział, że go przechytrzyłam. Wiedział, że mam pieniądze, ale nie mógł ich dotknąć. Na kolejnej rozprawie mecenas Wąż próbował ratować sytuację, tłumacząc się błędem pisarskim i wnioskując o korektę danych. Pani sędzio, powiedział pan Jacek, wstając z miejsca. To nie jest błąd pisarski, to błąd merytoryczny. Wniosek o zajęcie musi dotyczyć konkretnego majątku. Mój klient, pani Anna Piotrowska, nie posiada konta zarejestrowanego na to nazwisko. Jeśli strona przeciwna ma dowody na istnienie innych kont, z ich prawidłowym numerem i danymi, niech je przedstawi. Wąż zbladł. Nie miał dowodów. Mieli tylko informacje o istnieniu konta, ale nie mieli pełnych, aktualnych i precyzyjnych danych właściciela, co w polskim prawie bankowym było absolutną podstawą. Piotr, który siedział obok swojego prawnika, zrozumiał. Spojrzał na mnie, a w jego oczach była czysta nienawiść, ale i bezradność. Przez dwadzieścia pięć lat myślał, że ma mnie pod kontrolą. A ja, w ciszy, zbudowałam swój mały zamek nie do zdobycia.
Ostatnia, decydująca rozprawa. Atmosfera w sali była gęsta od niewypowiedzianych oskarżeń. Piotr był spięty, a mecenas Wąż, zwykle tak wyniosły, wydawał się zdenerwowany. Wiedział, że jego pozycja jest w opałach. Cała ich strategia opierała się na zastraszeniu i odebraniu mi tych pieniędzy, a teraz, po wpadce z nazwiskiem panieńskim, ich karta przetargowa zniknęła. Sędzia odrzucił wniosek węża o korektę błędu, stwierdzając, że wniosek o zajęcie wymaga precyzji, a próba jego zmiany w trakcie postępowania, bez nowych dowodów, jest niedopuszczalna. To był kluczowy moment. Piotr przegrał. Pieniądze, które tak desperacko chciał mi odebrać, były formalnie nieosiągalne. Kiedy sędzia odczytywał decyzję w sprawie podziału majątku, która była dla mnie korzystna, chociaż i tak otrzymałam zaledwie część tego, co mi się należało, bo resztę Piotr zdążył ukryć, czułam się, jakbym w końcu zdjęła z siebie dwadzieścia pięć lat ciężaru. Ale największym zwycięstwem nie był dom, czy te marne udziały w firmie. Największym zwycięstwem było to, że moje własne oszczędności, te z konta Kowalska, pozostały nietknięte. Po wyjściu z sali, Piotr zatrzymał mnie na korytarzu. Był wściekły i bliski łez. To był pierwszy raz, kiedy zobaczyłam, jak pękła jego fasada. Jak mogłaś mi to zrobić, Anna? Myślałem, że jesteś uczciwa. Ukrywałaś te pieniądze przez tyle lat. Spojrzałam mu prosto w oczy. Po raz pierwszy od wielu lat, to ja miałam kontrolę. Nie ukrywałam, Piotrze. Oszczędzałam na czarną godzinę. Na tę czarną godzinę, którą mi zgotowałeś. A co do uczciwości? Ty zlikwidowałeś nasze wspólne fundusze, przepisałeś majątek na brata. Ja założyłam konto na nazwisko panieńskie, które formalnie, po tylu latach, nie było ci znane. Różnica jest taka, że ty chciałeś zniszczyć. Ja chciałam się uratować. Odszedł, bez słowa. Zrozumiał, że ten jeden, z pozoru drobny błąd formalny, nazwisko panieńskie stał się dla mnie murami obronnymi, których nie był w stanie sforsować. Próba zajęcia konta zakończyła się dla niego kompromitacją w oczach sądu i jego własnego, aroganckiego prawnika. A dla mnie? Dla mnie była to bezcenna lekcja i dowód na to, że nawet w małżeństwie, gdzie zaufanie powinno być fundamentem, trzeba myśleć o sobie i mieć plan awaryjny. Moje życie po rozwodzie ruszyło z kopyta. Oczywiście, wypłaciłam pieniądze z konta Kowalska i przeniosłam je do nowego, na moje nowe, oficjalne nazwisko. Otworzyłam nowy rozdział. Wróciłam do dawnych pasji, znalazłam nową pracę w mniejszej, ale przyjaznej szkole i co najważniejsze, odzyskałam swoje ja.
Już nie Anna Piotrowska, żona Piotra, ale Anna Kowalska, kobieta, która w wieku pięćdziesięciu lat odnalazła swoją siłę i niezależność. Jeśli z tej historii ma płynąć jakaś nauka, to jest ona prosta. Miejcie zawsze plan B, nawet ten, który wydaje się wam najbardziej absurdalny, jak zapomniane konto na nazwisko panieńskie. Czasem drobny, formalny detal może stać się waszą największą tarczą. A sprawiedliwość? Czasami przychodzi w najbardziej nieoczekiwanej i biurokratycznej formie. I smakuje wybornie.